Cześć, nazywam się Aleksander Struś, a ty oglądasz Struś na talerzu. W dzisiejszym Od kuchni porozmawiamy o moździerzach. Tak jest, moździerz, czyli rzecz bardzo ważna, szczególnie w przypadku kuchni indyjskiej, która jest tematem obecnej serii odcinków. I rodzajów moździerzy jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. Poczynając od ich wielkości, tak, taki mniejszy lub trochę większy, do rodzajów materiałów, z których są zbudowane. Tutaj mam na przykład moździerz ceramiczny. Ten moździerz jest żeliwny. Są jeszcze moździerze aluminiowe, z tego co kiedyś widziałem. Jest też przede wszystkim moździerz kamienny. Który z nich jest najlepszy? Według mnie najlepszy będzie kamienny, ponieważ jest jak najbardziej naturalny. Ważne, żeby ten kamień w środku nie był niczym lakierowany, to po prostu musi być goły, goły kamień z właśnie z tą częścią ubijającą, również zbudowaną z kamienia. Generalnie nie kupujcie moździerzy, z których jedna część jest zrobiona z jednego materiału, inna z drugiego. Moździerz kamienny jest najbardziej trwały, on najmniej wam się zepsuje, bo na przykład ceramiczny po prostu się może wytrzeć. Poza tym, kiedy zedrzemy tą taką pierwszą warstwę w moździerzu ceramicznym, tak jak w przypadku takiego właśnie białego moździerza, przyznam, że nie był to zbytnio przemyślany zakup, ale na razie się sprawdza. Potem po prostu ten środek może być bardzo brudny, może się zabrudzić od przypraw czy od pieprzu. W moździerzu żeliwnym jest niestety taki problem, że jego środek trzeba oliwić. Kiedy raz zapomnimy go umyć, to znaczy będzie stał z dużą ilością wody w środku na przykład, zwyczajnie zacznie rdzewieć. Plusy, minusy moździerza z aluminium. Ja szczerze mówiąc plusów nie widzę. Według mnie to jest najgorszy rodzaj moździerza, szczególnie takie bardzo lekkie, ale o wadze jeszcze za chwilę porozmawiamy. No i generalnie wydaje mi się, że idea ubijania metalem o metal jest trochę nierozsądna, ponieważ mogą się te szkodliwe związki wtedy jakieś tam wydawać, dlatego na przykład nie można metalową łyżką w metalowym garnku mieszać, tak? Ale przede wszystkim, już nie licząc moździerzy aluminiowych, czy jest to moździerz ceramiczny, kamienny czy żeliwny, przede wszystkim musi on być naprawdę, naprawdę ciężki. Ta część i ten moździerz, no swoje ważą. Myślę, że to waży koło 3 do 4 kilo na pewno. A tak na dobrą sprawę, w codzienności, do czego możemy używać moździerza? Nawet do robienia kawy. Uprażone ziarna kawy rozbijamy w moździerzu i taką kawę zaparzamy. Zobaczycie, że smakuje zupełnie inaczej niż kawa zaparzona z zmielonej kawy. Także zaopatrzcie się w moździerz, bo jest to bardzo przydatna rzecz w kuchni. A oprócz tego lajkujcie, subskrybujcie, wysyłajcie to swoim znajomym i do zobaczenia.